Witam Państwa na kanale Nowe Spojrzenie. Na wstępie chciałbym podziękować Karolowi za kawę. I dzisiaj taki króciutki przegląd prasy, przegląd takich newsów, które mnie zaciekawiły i które chciałbym skomentować dla Państwa. No i pierwszy taki news od jednego z influencerów, którego nawet lubię i cenię i no, to widać, że to jest człowiek rozsądny. I od dłuższego czasu go oglądał, on miał taki live, no i tam odpowiadał na pytanie jednego ze swoich widzów, no i jego zdaniem patriotyzm to jest wymysł polityków. I on jest sceptycznie nastawiony do patriotyzmu, stwierdził, że patriotyzm wpędzi w kłopoty tego internautę, któremu właśnie odpowiadał na pytanie. Mówił, że w życiu to się dba tylko o rodzinę i każdemu to poleca. I proszę Państwa, no ja akurat się z tym nie zgadzam, bo od razu można zadać takie pytanie, a dlaczego on ma dbać o rodzinę? No przecież zgodnie z tym, co on myśli, z tą jego logiką, no to powinien dbać tylko o siebie. A dlaczego chce dbać o rodzinę? No nie rozumiem tego. No przecież może, prawda, zająć się sobą. Dlaczego chce dbać o rodzinę? I tutaj w tej odpowiedzi na to pytanie tak naprawdę tkwi odpowiedź, czy patriotyzm jest wymysłem tylko politycznym, czy nie. Tylko że to trzeba troszeczkę być takim człowiekiem, który głębiej to wszystko analizuje, proszę Państwa, nie tak powierzchownie. W odpowiedzi na pytanie, dlaczego ten facet ma akurat dbać o rodzinę, a nie tylko o siebie, tkwi odpowiedź na pytanie właśnie, czy patriotyzm to jest tylko i wyłącznie wymysł polityczny. Ja twierdzę, że nie, bo proszę zobaczyć, no on dba o rodzinę, ale dlaczego dba o rodzinę? Dlaczego chce dbać o rodzinę? No bo wie, że to są jego geny. On oczywiście sobie to inaczej będzie tłumaczył, ale taka jest prawda, tak świat nauki to tłumaczy. Bo córka, prawda, ma 50% jego genów. Poza tym blisko związał się z żoną, tyle lat razem są, prawda, i tak dalej, więc no wiadomo, że chce dbać o swoją rodzinę. I to jest rzecz absolutnie normalna. No ale no idźmy dalej, tak? No przecież też jest tak i też by się ze mną zgodził, że poza tam różnymi takimi wyjątkami może, to rzeczywiście na przykład jego dalsza rodzina też jest dla niego dosyć ważna, ważniejsza niż jacyś tam obcy ludzie.
Jego dalsza rodzina też jest ważna i tak dalej, i tak dalej. Można to wszystko rozszerzać. Czyli widzimy po prostu, że przyroda to urządziła tak, że najpierw dbamy rzeczywiście o siebie, o swoją rodzinę, a później, prawda, ta fala tego kochania naszego, tego zajmowania się, prawda, przejmowania się innymi, rozchodzi się coraz dalej i coraz dalej. A więc zgodnie z tą logiką patriotyzm to nie jest tylko i wyłącznie wymysł polityczny, to jest wymysł biologiczny, to jest wymysł przyrody, proszę Państwa. Nie oszukujmy się. Tylko oczywiście jest to niepopularne teraz i o tym się nie mówi. Ale taka jest prawda. Zawsze będzie nam bliżej do Polaka, chociażby dlatego, że posługuje się językiem polskim, niż do Sudańczyka. Zawsze będzie nam bliżej do człowieka z naszego kręgu cywilizacyjnego niż człowieka z obcego kręgu. Mogą być jakieś wyjątki. Jeszcze raz tu podkreślam, ale to są tylko wyjątki. Zawsze będzie nam bliżej do człowieka naszej R niż kogoś innego i to po prostu jest fakt biologiczny, przyrodniczy. Proszę Państwa, jakby zbadać geny, to też by wyszło, że więcej mamy wspólnych genów z Polakami niż z Jordańczykami na przykład, tak? Tylko oczywiście to jest niepopularne i będą na to pluć i mówić, że tego nie ma. Zawsze będzie nam bliżej do Europejczyków, będziemy mieli więcej genów wspólnych z nimi niż z Koreańczykami na przykład. I to sobie powiedzmy, a nie opowiadajmy bajeczki, proszę Państwa, politycznie poprawne. Także to nie jest wymysł tylko polityczny. Owszem, wiadomo, że politycy rozgrywają swoje interesy, podczepili się pod to, wykorzystują to, nadużywają, prawda, patriotyzmu w swoich tam grach politycznych i tak dalej, ale to nie o tym jak gdyby mówimy, bo teraz się skupiamy na tym, że ten, prawda, internauta powiedział, że to jest tylko wymysł polityków. Nie. Nie jest to wymysł polityków i właśnie tu jest ten problem właśnie, że to nie jest tylko i wyłącznie wymysł polityków, ale oczywiście politycy się pod to, prawda, <laughs> podszywają, podczepili się pod to, wykorzystują to i tu jest to ten problem, ale to nie jest wymysł polityczny, to jest wymysł przyrodniczy, tak przyroda cała działa, proszę Państwa. No. Także to jest taki pierwszy temat, który chciałem skomentować. No gdzieś tam akurat tak też Żeglując po tym internecie, prawda, spotkałem się z takim głosem, proszę Państwa, że ktoś tam w sieci napisał tak: Boże, tam dlaczego taki okrutny świat stworzyłeś, że ludzie wrażliwi cierpią, a kto ma dobrze? I on tak wulgarnie się wyraził, CH ma dobrze. No trochę tak to wygląda niestety. Ja Państwu powiem, że naprawdę no, skromność, delikatność, szczególnie w dzisiejszym świecie, to absolutnie nie ma racji bytu. Absolutnie. Kto ma dobrze? Krzykacze mają dobrze, tupeciarze mają dobrze. Proszę zobaczyć na przykład. No nie chcę mówić po nazwiskach, bo to nie o to chodzi też. Tylko proszę zwrócić uwagę, zginie ktoś sławny, to od razu ma oczywiście wszystkie przywileje związane z tym, że zmarł. Wiadomo, to co mu się tam zgodnie z prawem należy, te różne zasiłki i tak dalej, ubezpieczenia i tak dalej. Wiadomo, prawda? Każdy. Ale oprócz tego od razu politycy chcą się podczepić pod jego sławę, no to od razu jeszcze dodatkowo specjalny jest od państwa jakiś grant, jakaś pomoc, tak? No i później jeszcze jest oczywiście zbiórka w internecie i przez to, że ktoś, prawda, był popularny, a popularny mógł być z tysiąca powodów, nawet z głupot, no to od razu masz parę milionów. No i rodzina jest ustawiona, prawda, na kilka pokoleń do przodu. Natomiast tragedia dotknie dzieci sprzątaczki zupełnie nieznanej, która ciężko harowała całe życie i ona dostanie tylko jakieś tam grosze. To, co jej się należy zgodnie z prawem. Nie ma szans na miliony ze zbiórek, nie ma szans na jakieś specjalne jeszcze datki od polityków, którzy chcą się przy tej okazji lansować. No i oczywiście, że tak. Życie jest popieprzone, proszę Państwa, niesprawiedliwe. I to jest właśnie ta cała demokracja wasza. I tak to jest, ale powiedz to, to cię od razu zeżrą, tak? Ale to jest prawda to, co mówię, proszę Państwa, no. Wasz dzieciak, jesteście nieznanymi ludźmi, moi widzowie czy słuchacze, tak? Doświadczy tragedii, to co dostanie? To tylko to, co mu się należy zgodnie z prawem. Nie ma już szans na jakieś miliony ze zbiórek. No taka jest prawda. I to jest sprawiedliwość? Za to też powinno się jakoś wziąć do cholery, bo przecież na to nie można po prostu spokojnie patrzeć, proszę Państwa, no. No i kolejna sprawa, którą chciałbym skomentować, nie, to jest sprawa pilota, który zginął przed pokazami w Radomiu. I proszę Państwa, ja muszę tutaj Państwu jeszcze powiedzieć, że ja byłem niemal świadkiem innego takiego wypadku podobnego. W 2011 roku byłem na pokazach lotniczych w Płocku. Nad Wisłą te pokazy się odbywały, tam na tych bulwarach. Świetne zresztą tam mają rzeczywiście warunki, mieli warunki, bo już te pokazy, prawda, skończono z tymi pokazami, ale no, tam było fajnie. No ja byłem na tych pokazach w 2011 roku, no ale jakoś tak nie do końca wytrwałem, bo spieszyłem się też na autobus.
No i zaraz po moim, prawda, pójściu sobie, prawda, podobny wypadek miał miejsce właśnie tam. Marek Szufa zginął, polski mistrz świata w tej akrobatyce samolotowej. No i on wtedy tam zawadził samolotem o Wisłę, no i zginął na miejscu. I proszę Państwa, i teraz ginie wspaniały człowiek, podobno rzeczywiście bardzo miły, sympatyczny, utalentowany i świetny pilot. No to proszę Państwa, mój komentarz jest taki, że jeśli my mamy w tego typu pokazach tracić takich wartościowych ludzi, utalentowanych pilotów i tak dalej, to ja jestem za zakazem takich pokazów. Bo proszę zobaczyć, coraz więcej jest tych pokazów, bo każda miejscowość po prostu no, chce się jakoś wylansować przy okazji tego typu, prawda, ściągnąć turystów i tak dalej. No ale my tracimy wyjątkowych ludzi, utalentowanych pilotów. Tracimy drogie maszyny, bo zwracam Państwu uwagę, że przecież my tych F-16 to mamy chyba około 50, tak? No i już jednego straciliśmy. Pas startowy jest też zniszczony całkowicie na lotnisku w Radomiu. A przecież w każdej chwili może być wojna. No to, proszę Państwa, to jest po prostu zupełnie niedorzeczne. Bo tutaj trzeba też po prostu wiedzieć, że ci mistrzowie, ja nie odbieram im umiejętności, ale oni przez to, że się pokazują publiczności, to przecież musimy wiedzieć o tym, jaka jest natura ludzka. On chce się popisać, on chce zaryzykować zbytnio. I jeszcze ten centymetr gdzieś tam później, niżej i tak dalej, wiadomo, prawda? Więc to trzeba wiedzieć i po prostu ja uważam, że albo zakazać, no ale dobra, no nie jestem za takim całkowitym zakazem. Po prostu jestem za ograniczeniem do absolutnego minimum tego typu właśnie pokazów, bo proszę Państwa, no jeśli mamy tracić naprawdę takich ludzi, maszyny i tak dalej, to to jest zupełna głupota. I kolejny temat, który chciałbym skomentować. Głośna sprawa, bo na US Open grał polski tenisista, prawda, i po swoim meczu wygranym, bardzo trudnym meczu, prawda, wygrał po wielu godzinach, chyba po 4 godzinach wygrał ten mecz. No i tam zaczął rozdawać autografy, rozdawać różne tam czapeczki, bo kibice wołali. No i kamera zarejestrowała taką sprawę, proszę Państwa, że wśród tych kibiców różnych było troszeczkę takich nastolatków, wręcz dzieci i też dorośli tam ludzie oczywiście byli. No i kamera zarejestrowała, jak młody dzieciak poprosił tego polskiego tenisistę o czapeczkę z autografem, prawda, dla siebie. No oczywiście tenisista spełnił tą prośbę tego dziecka, zdjął czapeczkę, gdzieś tam podawał, zajął się podpisywaniem, prawda, autografów dla innych i nie zauważył, że tą czapeczkę sprzed nosa temu dzieciakowi zabrał dorosły facet.
Dorosły facet, proszę Państwa. No i oczywiście internauci się tym wszystkim zbulwersowali. Od razu namierzyli tego gościa. Facetem okazał się jakiś biznesmen dosyć spory, który po prostu gdzieś tam też no, wypłynął na tym, że też no może ja nie chciałbym o tym mówić, a jeśli Państwo się interesujecie, to sięgnijcie może do informacji właśnie w internecie na temat tego mężczyzny. W każdym bądź razie to jest jakiś spory biznesmen. I on się połasił na jakąś czapeczkę, proszę Państwa. Dzieciakowi to zabrał. Ja na początku myślałem, że to jego syn był. Jeśli to by był jego syn, to by dla mnie nie było żadnego tematu. Ale okazało się, że to jednak nie był jego syn, tylko inny dzieciak, obcy dzieciak. No to jest wstrętne. To jest wstrętne, ale proszę zobaczyć. I kto to zrobił? Tak, biznesmen. I to jest właśnie to. To jest właśnie to. Na tego typu biznesmenów mówi się, prawda, Janusze biznesu polskiego, że zakładają firmy, które się nazywa właśnie Januszeksami. To jest właśnie ta głupota polska, ta pazerność polska, taka, że drugiego to by jak by mógł, to by w ziemię wdeptał, prawda, i tylko pod siebie, pod siebie, pod siebie, nie liczy się z nikim i niczym. I to jest właśnie to. I to jest właśnie to. Ja nieraz, ja tak Państwu powiem szczerze, że ja nieraz wolę naprawdę duży zagraniczny, prawda, duży zagraniczny koncern niż polską małą firmę, bo wiem, co się tam może dziać. Mam po prostu, wiem już, jak ci ludzie mniej więcej podchodzą do sprawy. Ranię tutaj, jest wielu wspaniałych też ludzi, ale jest cała masa właśnie tego typu ludzi, o takiej mentalności, że jakby mogli, to by drugiego tam, no, wszystko z niego, prawda, wyszarpali. Natomiast duże koncerny, no niestety, ale muszą się liczyć z prawem. Oni też nie są świetni, cudowni, jakby mogli, to też by człowieka, prawda, wycisnęli jak cytrynkę, wiadomo. Ale oni się muszą liczyć jednak z opinią, za dużo mają do stracenia i tam jest już porządek jakiś, dba się o tego, prawda, pracownika, natomiast w tych małych wciąż jest źle, co widać po zachowaniu tego faceta, to jest właśnie tego typu mentalność. I bardzo dobrze, że teraz są różne portale i że internauci, prawda, piętnują takie zachowania, bo to jest obrzydliwe, wstrętne, ale niestety wciąż bardzo częste, a kiedyś to było nagminne. Tak się właśnie w Polsce ludzie dorabiali. Z taką mentalnością ludzie się dorabiali, proszę Państwa. Nie dorabiał się człowiek, który miał litość, jakieś skrupuły, dbał, tylko właśnie taki, który jakby mógł, to by w szklance wody utopił drugiego człowieka. I dobrze się, że z tym się teraz walczy.
Kolejna sprawa, proszę Państwa, którą chciałbym skomentować, to jest to, że pan Tusk, premier Polski, prawda, pochwalił się, że Polska weszła do elity krajów najbogatszych, do pierwszej dwudziestki najbogatszych krajów świata, bo nasza gospodarka, proszę sobie wyobrazić, że przekroczyła magiczną barierę biliona dolarów, że tak powiem, obrotu, tak? Czyli potencjał polskiej gospodarki całej to jest bilion dolarów. No i cały czas idzie oczywiście do góry, bo się rozwijamy szybko. I proszę Państwa, ja od razu pomyślałem, że to jest taka pewna głupota. Oczywiście jako premier rządu to on się będzie chwalił, jest się czym chwalić, tak, że rośniemy, no dobrze. Tylko od razu sobie tak pomyślałem, że Rosję to jeszcze bardziej wkurzy. Od razu tak intuicyjnie, od razu tak skojarzyłem, bo tak działa przyroda, proszę Państwa. <laughs> Tak działa właśnie przyroda. Oczywiście Rosja się wkurzy tego typu właśnie chwaleniem się i po prostu podejrzewam, że jeszcze zintensyfikuje ataki na naszą infrastrukturę gospodarczą, na różne wielkie zakłady i tak dalej. Tak sobie od razu pomyślałem, bo tak działa przyroda, jak prawda, tutaj zwierzęta gdzieś tam, prawda, się tak wystawiają, panoszą i tak dalej, no to w końcu drugie zwierzę jakoś tak zaczyna atakować. I tak to właśnie jest. I taka moja kolejny taki temat, proszę Państwa, ten internet rzeczywiście widzę wyraźnie, jak on jednak psuje obyczaje, społeczeństwo, ludzi. Tu jest tyle zagadnień, nieporozumień, że ja uważam, że na przykład taki rząd to powinien powołać oddzielny resort, tylko i wyłącznie zajmujący się internetem, bo ja uważam, że to jest tak trudny temat, ale i tak ważny temat, tak mocno wpływający na społeczeństwo teraz, że naprawdę on wymaga zupełnie odrębnego ministerstwa zajmującego się tylko i wyłącznie internetem, tym, co się dzieje. I tutaj naprawdę powinniśmy w końcu naprawdę na poważnie zająć się tym internetem, bo on po prostu całkowicie zmienia społeczeństwo, proszę Państwa. Ja to naprawdę obserwuję. Na przykład taki jest temat, proszę Państwa. Zbiórki internetowe. Już troszeczkę o tym mówiłem dzisiaj. To powinno się jakoś uregulować. Dlaczego? Dlatego, że po prostu teraz praktycznie każdy może założyć sobie jakąś zbiórkę w internecie i zbierać na dowolny cel, tak?
No i proszę Państwa, bogaci celebryci, znani ludzie to wykorzystują. Mimo że sami mają bardzo na przykład duże kanały, są bardzo popularni, zarabiają duże pieniądze, to jeszcze zakładają zbiórki i jeszcze zbierają na różne cele. No i oczywiście przez to, że są popularni, to zbierają oczywiście jakieś grube miliony. Tak samo to wykorzystują patostreamerzy. No i ludzie nabierają później przekonania takiego, że te zbiórki to jest jakieś naciągactwo i oszustwo. I później jak ktoś będzie realnie potrzebował pomocy, to być może zbierze mniej kasy niż powinien, tak? Niż musi. I to jest to niebezpieczne. To powinno się jakoś uregulować moim zdaniem. Bo teraz ludzie się oburzają właśnie, że ci różni ludzie zbierają kasę, na przykład no gdzieś tam, prawda, ta sprawa jest teraz głośna też, bo jakaś tam influencerka zaczęła zbierać kasę na operację chyba dla swojej córki, natomiast internauci zobaczyli, że ona przecież bardzo duże pieniądze zarabia za koncerty swoje. Ogromne pieniądze. I można powiedzieć, 3 takie koncerty da i już będzie miała na operację córki, tak? Ale ona przez to, że założyła zbiórkę, to od razu zabiera jakąś część pieniędzy dla jakiejś biednej rodziny, która w ogóle nie ma, zarabia jakieś grosze, tak? I ja się zgadzam z tym. To powinno być jakoś uregulowane moim zdaniem. I tutaj od razu internauci też wskazują na panią Lewandowską, czyli żonę pana Roberta Lewandowskiego, która podobno kiedyś założyła zbiórkę dla swojej koleżanki, która też tam potrzebowała chyba na leczenie, czy operację, czy coś. I ona założyła zbiórkę podobno. Tymczasem majątek państwa Lewandowskich sięga tam 800 milionów złotych i cały czas rośnie. A pan Robert Lewandowski zarabia bardzo duże pieniądze. No to przepraszam bardzo, tak? Czy naprawdę państwo nie czujecie tutaj, nie widzicie tutaj jakiejś hipokryzji, jakiegoś wykorzystywania? No przepraszam bardzo, tak? No niby każdy może, ale ja uważam, że to powinno być uregulowane. Bo tutaj jednak no od razu jest jakaś niesprawiedliwość się rodzi. No, czy naprawdę państwo tego nie widzicie? No jest to niesprawiedliwość. I ja państwu powiem na przykład taką rzecz osobistą, już na koniec, że ja prowadzę ten swój kanał, zrobiłem już pół tysiąca prawie audycji, proszę państwa, i różnych filmów takich też.
Nie chcę się skarżyć, ale nie jest łatwo. Sami Państwo widzicie po wyświetleniach i tak dalej. Dlatego proszę o pomoc tych, którzy mogą pomóc. Ale w każdym bądź razie kiedyś zgłosił się do mnie facet. I to był taki, wiecie Państwo, liberał, bo akurat no, z tego obozu Tuska, tak? Bo ja nagrałem parę filmów. Już nie chcę mówić szczegółów. I akurat on się zgłosił do mnie, bo ten film, który tam mam na swoim kanale, pasuje mu do tam jego spraw. Nie chcę mówić szczegółów. Tylko on po prostu chciał, żebym ja zrobił tak, że dam mu ten plik bez mojej gadki. No i ja nie jestem taki, żeby tam prosić o kasę, prawda, czy gdzieś tam wyceniać, ile to mogłoby być warte i tak dalej, wiadomo, prawda, nie mam takiej natury. Dlatego tak mówiłem, no to będzie dla mnie trudne, ale być może coś da się w tej sprawie zrobić. I tak przyciągałem, tak mówiłem, żeby dać facetowi po prostu szansę na to, żeby się domyślił. No przecież widzi, tak, że może wesprzeć mój kanał, niech postawiłby chociaż kawę. No bo to jest dla mnie dodatkowa robota, ja muszę, prawda, odnaleźć ten plik na dysku, zobaczyć, prawda, jak to wyciąć na przykład mój podkład, prawda, i tak dalej. No wiadomo, prawda? To nawet mu nie przyszło do głowy, żeby tą kawę mi postawić, proszę Państwa. I ja później gdzieś się właśnie tak czytałem w internecie, że jakiś patostreamer, który po prostu zarabia na tym, że na przykład oblewa wrzątkiem kogoś z rodziny i dostaje wielkie wpłaty od widzów, prawda? On założył zbiórkę na to, żeby tam gdzieś pojechać na jakieś narty czy jakiś snowboard gdzieś tam i zebrał jakieś grube setki tysięcy złotych. To powiedziałem nie, nie. Są jakieś granice, proszę Państwa. Nawet kawy nie chciał mi postawić, a chciał fragment. Nie. Powiedziałem nie. Po właśnie takiej wiadomości, bo być może po prostu bym mu to dla niego to zrobił, ale że jakoś tak szybko przeczytałem właśnie, że patostreamer i ludzie mają taką łatwość takie odpadki, prawda, finansować i dawać im pieniądze, to powiedziałem nie, nie. Tak? I mam nadzieję, że Państwo mnie tutaj rozumiecie i tak zareagowałem. I tak wielu ludzi może reagować. I później ten, kto naprawdę potrzebuje pieniędzy, nie będzie miał tych pieniędzy. I to powinno, za to się powinno wziąć i to powinno się jakoś uregulować. Dziękuję za uwagę, proszę o lajki, subskrypcje, komentarze. Dziękuję bardzo.